I nasi klienci mają podgląd do Hive'a, więc widzą, czy ta koparka pracuje, co kopie w, w którym momencie. Natomiast i tak my wszystko robimy za naszych klientów, a tutaj chodzi o to, żeby być po prostu transparentnym, żeby nasi klienci wiedzieli, co my robimy. Następnie nasi klienci otrzymują w kroku trzecim linki do wideoinstrukcji, jak założyć konta na dwóch giełdach. W tej chwili to jest giełda M E X C i Kanga. Giełda Kanga jest bardzo dobra do wymiany złotówek na kryptowaluty, a M E X C i w, tak, <laughs> i w drugą stronę.
I w drugą stronę. Kryptowaluty, <laughs> kryptowalut na złotówki.
A giełda M E X C jest takim w sumie najlepszym marketplace'em do wymiany kryptowalut, które kopiemy na inne kryptowaluty, które już można wymienić znowu na giełdzie Kanga na na przykład złotówki. Czyli okej.
Tak, to trzeba, ja tutaj dodam, bo chodzi o to, że dlaczego korzystamy z tych dwóch giełd. Z Kangi korzystamy dlatego, że jest to firma o polskim kapitale i tworzą ją Polacy. No i właśnie, jest tutaj dominantem na rynku polskim, więc można bezpiecznie, wygodnie korzystać z jej usług. Natomiast jeśli chodzi o giełdę M E X I, jest to na tyle duża giełda, że już jest zweryfikowana i prowadzi swoje usługi na odpowiednim poziomie bezpieczeństwa i też tutaj wygody korzystania z tej giełdy. I jej dużą przewagą jest to, że tak jak Konrad wspomniał, na tej giełdzie dosyć wcześnie pojawiają się projekty na wczesnym etapie rozwoju, czyli akurat takie, na których my się skupiamy w trakcie kopania. Więc giełda M E X I jest takim idealnym połączeniem pomiędzy wielkością instytucjonalną i zapewnieniem odpowiedniego poziomu obsługi klientów i tego, że można na niej nabywać mało popularne projekty. Zazwyczaj jest to jedna z pierwszych giełd, na których te projekty się pojawiają.
Zgadza się. Potrzebne są nam dwa konta, a też oczywiście wideoinstrukcja jest w kopalni Krypto Klub dla naszych klientów, jak te konta założyć, jak je zabezpieczyć, no żeby bezpiecznie można było z tych kont giełdowych korzystać.